Infrastruktura energetyczna jest krwioobiegiem dynamicznie zmieniającego się świata. Kluczowa dla gospodarki, dla funkcjonowania państwa, dla przedsiębiorstw, dla każdego z nas. Wszystko, z czym mamy do czynienia na co dzień, napędza energia elektryczna. Rozwój gospodarczy kraju związany jest ze wzrostem zapotrzebowania na energię elektryczną. Aby sprostać temu wyzwaniu, niezbędne są inwestycje służące efektywności energetycznej, gwarantujące bezpieczeństwo i jakość dostaw. Elektrownie systemowe na paliwa konwencjonalne, O Z E, czyli odnawialne źródła energii, przedsiębiorstwa energetyczne razem tworzą skomplikowany system energetyczny, który pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, każdego dnia, bez przerwy dostarczając energię dla przemysłu, rolnictwa i dla odbiorców indywidualnych. W Polsce niemal sześćdziesiąt procent energii wytwarzanej jest z węgla kamiennego i brunatnego, ale drugim co do wielkości źródłem są odnawialne źródła energii, czyli w skrócie O Z E. Udział O Z E rośnie najszybciej i już przekracza trzydzieści procent. Energia tego typu wytwarzana jest przede wszystkim z wiatru i słońca. Kolejno udział w wytwarzaniu energii mają elektrownie gazowe oraz elektrownie wodne, a w przyszłości może będzie to także energia atomowa. Najpierw definicja. System elektroenergetyczny to infrastruktura elektroenergetyczna przesyłowa i dystrybucyjna oraz przyłączone do nich urządzenia i instalacje wytwórcze i odbiorcze. Zarządcą systemu elektroenergetycznego najwyższych napięć jest operator systemu przesyłowego, w skrócie O S P. Na mocy ustawy Prawo energetyczne na terenie Polski rolę tę pełnią polskie sieci elektroenergetyczne. P S E zarządzają pracą Krajowego Systemu Elektroenergetycznego. Operator systemu przesyłowego odpowiada za utrzymanie ciągłości i niezawodności dostaw energii elektrycznej w całym kraju, bilansowanie systemu oraz koordynację pracy wszystkich uczestników rynku. Wszystkie te działania muszą być zgodne z obowiązującymi regulacjami prawa krajowego i europejskiego. Polski Krajowy System Elektroenergetyczny jest bowiem częścią systemu elektroenergetycznego Europy, który nazywa się CESA, a na jego stabilność mają wpływ działania wszystkich O S P. CESA to największy synchronicznie połączony system elektroenergetyczny na świecie, dostarczający energię do ponad czterystu milionów odbiorców w większości krajów Unii Europejskiej. Operatorzy systemu dystrybucyjnego, czyli O S D, to przedsiębiorstwa zajmujące się dystrybucją energii elektrycznej na niższych napięciach niż polskie sieci elektroenergetyczne. Są odpowiedzialne przede wszystkim za bezpieczeństwo energetyczne na swoich obszarach działania, za ruch w sieci dystrybucyjnej, jej eksploatację, konserwację i remonty, a także niezbędną rozbudowę. Krótko mówiąc, najważniejszym obowiązkiem O S D jest zapewnienie swoim klientom, czyli również Tobie, nieprzerwanego dostępu do wysokiej jakości energii elektrycznej. Pięciu głównych O S D to ENEA Operator, Energa Operator, P G E Dystrybucja, Tauron Dystrybucja i Stoen Operator. Popatrzmy teraz, jak to wygląda na schemacie w prostej linii od elektrowni poprzez linie przesyłowe, wytwórców, linie dystrybucyjne, aż do gniazdka w domu. Zanim energia elektryczna dotrze do Twojego domu albo do firmy, czyli do dowolnego gniazdka, chociażby tego koło Ciebie, ważnym etapem jest G P Z, czyli główny punkt zasilający. G P Z to kluczowy węzeł w sieci elektroenergetycznej, którego podstawową funkcją jest zapewnienie dostaw energii elektrycznej i koordynacja jej przepływu na określonym obszarze. Główny punkt zasilający to stacja transformatorowa, do której doprowadzone są linie wysokiego napięcia, z których energia jest transformowana i rozprowadzana za pomocą linii średniego napięcia. Na obszarze działania Enei Operator jest ponad dwieście sześćdziesiąt takich G P Z-ów i wciąż powstają nowe. To transformacja energetyczna i między innymi systematyczny wzrost generacji rozproszonej powodują potrzebę budowy kolejnych G P Z-ów, by zwiększyć potencjał przyłączeniowy istniejących linii. Właśnie temu służyć ma nowy G P Z w Borku Wielkopolskim. Inwestycje zrealizowano dzięki dofinansowaniu w ramach FEnIKS. Ten projekt to rozwój inteligentnej sieci elektroenergetycznej poprzez budowę stacji sto dziesięć piętnaście kilowoltów Borek Wielkopolski wraz z linią zasilającą wysokiego napięcia oraz wyprowadzeniami średniego napięcia. Borek Wielkopolski to nieduże miasto w województwie wielkopolskim w powiecie gostyńskim. ENEA Operator wybudowała nowoczesny G P Z w pobliżu granicy tej miejscowości. G P Z dzięki pracy transformatorów zmienia wysokie napięcie na średnie. W Polsce północno-zachodniej, gdzie jest ulokowany G P Z Borek, dominuje sieć średniego napięcia o wartości piętnastu kilowoltów. Popatrzmy, oto linia sto dziesięć kilowoltów, czyli linia wysokiego napięcia. Energia elektryczna jest dostarczana do G P Z u, a następnie zmieniana na niższe napięcie, w tym konkretnym przypadku piętnaście kilowoltów. Dopiero później liniami średniego i niskiego napięcia dostarczana zostanie do firm i domów. Jednak to nie wszystko. Nowoczesny G P Z, właśnie taki jak ten w Borku Wielkopolskim, to także możliwość przyłączenia nowych klientów, w tym wytwórców energii elektrycznej z O Z E, na przykład z pobliskich farm fotowoltaicznych i wiatrowych.
Spójrzmy na G P Z. Co się dzieje w środku? Nowoczesny G P Z podczas normalnego działania obsługiwany jest całkowicie zdalnie. Od czasu do czasu wymaga sprawdzenia czy wizyty montera, ale zasadniczo wszystkie parametry G P Z u, wszystkie urządzenia kontrolowane i obsługiwane są zdalnie. A jeśli zabraknie energii, to zespół akumulatorów podtrzyma działanie urządzeń na G P Z aż do przyjazdu specjalistycznej brygady. Żyjemy w szybko zmieniającym się świecie. Kiedyś energię elektryczną produkowały jedynie elektrownie systemowe. Energia płynęła tylko w jednym kierunku, od miejsca wytworzenia do odbiorcy. Dziś jest zupełnie inaczej. Mamy do czynienia z wieloma wytwórcami, którzy potrafią wyprodukować energię elektryczną dzięki wykorzystaniu wiatru i słońca i dostarczyć ją do sieci energetycznej. Tak działa energetyka rozproszona. Energetyka rozproszona to energetyczne źródła wytwórcze i magazyny energii przeznaczone do użytku lokalnego, przyłączone bezpośrednio lub pośrednio, przy wykorzystaniu instalacji gospodarstw domowych, sieci przemysłowych i tym podobnych, do systemu dystrybucyjnego. To wszystko daje bardzo elastyczne możliwości rozwojowe. G P Z to punkt w sieci, który zapewnia bezpieczeństwo, niezawodność i jakość dostaw energii elektrycznej, minimalizuje liczbę przerw w dostawach energii i poprawia napięcie. Dlatego w okolicy może powstać na przykład duża firma, która zapewni miejsca pracy, mogą powstać nowe osiedla, rozbudować się infrastruktura gastronomiczna i przemysłowa, a G P Z zapewni wszystkim tym obiektom energię o właściwych parametrach, których nie udałoby się uzyskać bez tej inwestycji. To sytuacja, w której wszyscy zyskują. Mamy miejsca dla inwestorów, czyli nowych firm, dla producentów odnawialnej energii, powstają nowe miejsca pracy, miejsca do zamieszkania, a także niezbędna infrastruktura. Dzięki sieci, która pracuje dla nas bez przerwy, możemy cieszyć się światłem, ciepłem, bezpieczeństwem i komfortem. To nasza wspólna energia, która napędza nasze życie, nasze marzenia i naszą przyszłość.